Kochani, zapraszam Was dzisiaj nad wodę, a głębiej do opowieści, której głównym bohaterem jest Szymon zwany Piotrem. Szymon zwany Piotrem był rybakiem. Uwielbiał łowić ryby. To była jego pasja, jego hobby. Coś, kiedy lubił spędzać czas. Ale nie tylko pasja i hobby. Również był to jego zawód. I pewnego wieczoru postanowił, że popłynie łodzią, żeby połowić ryby. Przyłączyli się do niego jego bracia i przyjaciele. Po co wypływają rybacy nad morze, żeby łowić ryby? Nie tylko dla swojej pasji, nie tylko dla chęci zabicia czasu, ale dla relacji, żeby pobyć razem, żeby porozmawiać sobie, żeby poznać się jeszcze lepiej, żeby poobcować ze sobą, cieszyć się tym, co nam daje natura i jednocześnie mieć korzyść z połowu ryb, ponieważ później oni te ryby sprzedawali. Więc ile korzyści wynika z bycia razem i z połowu ryb? Korzyści emocjonalne, korzyści relacyjne, czyli społeczne i finansowe. Wypłynęli wieczorem, wierząc, że złowią ryby i jeszcze na tym zarobią. Mija noc. Nie złowili nic, ani sztuki. Doczekali się poranka. Co się dzieje w człowieku, który ma oczekiwania, robi coś dla korzyści i w tym momencie korzyść nie zostaje spełniona? Pojawia się zniechęcenie, rozczarowanie, frustracja, osłabienie i w dodatku niepokój, no bo teraz nie sprzedamy, nic nie zarobimy. Ile negatywnych uczuć i negatywnych emocji. Ale nagle słyszą głos. Zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, to coś złapiecie.
Ostatnia szansa. Nadzieja nie umiera. Nadzieja się jeszcze tli. Pojawia się ostatnia szansa, żeby złowili i żeby ich spełnienia, ich oczekiwanie zostało spełnione, żeby też coś na tym zarobili. A kiedy posłusznie wykonują polecenie, które zostało im przekazane, to z powodu mnóstwa ryb nie byli w stanie wciągnąć jej do łodzi. Kochani, ostatnia szansa, nadzieja i wiara. Wiara. Tak, co mi szkodzi? I nagle słyszy Piotr: przecież to Pan! Kiedy Piotr to słyszy, natychmiast narzuca na siebie zewnętrzną tunikę, którą zwykle zdejmował przy pracy, i skoczył do wody. Skoczył do wody, żeby popłynąć do tego, który wydał polecenie. Do tego, który nie tylko wydał polecenie, ale który wie więcej, który wiedział, że po prawej stronie złowią mnóstwo ryb. Co się dzieje? Szymon Piotr opuszcza łódź, opuszcza towarzyszy, żeby spotkać się z tym jednym, jedynym, który wiedział, co ich czeka. Szymon Piotr w pasji, w miłości zapomina o tym, że przed chwilą złowił mnóstwo ryb. Zostawia swoich towarzyszy, wiedząc, że w tym momencie oni się siłują, ale on ich zostawia, żeby popłynąć do tego jednego, do tego, który stał na brzegu, do tego, który wiedział więcej, do tego, który wiedział, że byli strudzeni, zniechęceni, do tego, który wiedział, że są już rozczarowani, do tego, który znał ich serca, wypłynął do niego. Tym jednym, jedynym był nasz Pan, Jezus Chrystus. I dzisiaj, kochani, pytanie do nas wszystkich. Czy jesteśmy w stanie, czy jesteśmy gotowi, żeby zostawić na chwilę rodziców, pracę, marzenia, ambicje, pasję, żeby spotkać się tylko z tym jedynym, przepłynąć na drugi brzeg, ale żeby się spotkać z Nim, tym, który wie o nas wszystko, tym, który ma o nas starania, tym, któremu na nas zależy. Czy jesteśmy gotowi, żeby usłyszeć Jego głos, żeby usłyszeć to, co On wie na temat naszej przyszłości, żeby wejść i pozyskać to, co ma dla nas przygotowane. To jest ta chwila, kiedy opuszczam na chwilę ojca, kiedy opuszczam matkę, kiedy opuszczam męża czy żonę, kiedy opuszczam dzieci, kiedy opuszczam pracę, a tylko dla jednego, dla jednej, jedynej relacji. Dla Niego, dla Chrystusa, który czeka na każdego z nas, każdego jednego dnia. Czy jestem gotowa, by zostawić wszystko, aby usłyszeć jednego, aby dowiedzieć się, co dla mnie ma? Kochani, ja byłam gotowa. Byłam gotowa ponad 7 lat temu, żeby na chwilę wszystko zostawić. Czy to oznacza, że zostawiamy to na zawsze? Nie. Na chwilę, żeby spotkać się z Nim. Owszem, im więcej ta chwila trwa, im dłużej oddzielamy się dla tego, który wszystko o nas wie, dla tego, który ukochał nas niewysłowioną miłością, tym lepszą mamy z Nim więź, tym lepszą mamy z Nim relację, tym bardziej Go poznajemy i tym więcej wiemy o sobie na swój temat. I dzisiaj każdy z nas pisze swoją historię. Każdy z nas snuje swoją opowieść. Tam, gdzie jesteś, w tej swojej opowieści, we własnej historii, możesz włączyć Chrystusa, jeżeli nie był włączony. A nawet jeżeli był włączony, to włączyć go jeszcze bardziej, jeszcze więcej. I dziękuję Wam, kochani, bo dla mnie mówić o dobrej nowinie to przyjemność, to przywilej. I dziękuję Bogu za taką łaskę, że mogę to czynić. Choć nie wszystkim się to podoba, ale tak zawsze będzie. Nie wszyscy będą się zgadzali z tym, co mówimy. Ja mówię to, co mam w sercu. I dziękuję Wam, że oglądacie. Dziękuję Wam, że jesteście. I dziękuję Wam za każdy jeden komentarz. Ściskam Was cieplutko i do usłyszenia już za tydzień. Pa!